Witajcie. Dzisiaj mamy kolejny opening na kanale. Tym razem będą to trzecie sygnowane buty Russella Westbrooka Why Not 0.3. Więc otwórzmy pudełeczko. Samo pudełko, jak to w Russellach Westbrookach, nie jest wybitne. Ja ogólnie uważam, że takie dla zwykłych butów najlepsze pudełka ma LeBron James. Ze wszystkich, no bo to reszta to jest po prostu nuda. Nuda. To możemy sobie pominąć. I odpakowujemy papierek. Są to moje trzecie sygnowane buty Russella Westbrooka. I jedynki były naprawdę przyzwoitymi butami. Ja je późno kupiłem, już były dwójki wtedy dostępne. Ale kupiłem za 100 parę 10 zł, więc naprawdę była bardzo dobra cena. Dwójki są naprawdę fajnymi butami, troszkę może za wysokimi dla mnie, ale tutaj mamy trójeczki. Naprawdę prezentują się ślicznie. Mamy też drugiego bucika. Ładny papier. Doceniam. Ja doceniam ładny papier, jak dają do butów. Bo nie, w szczególności Nike lubi dodawać wszędzie taki sam, co mnie bardzo, bardzo mierzi. Tak wyglądają te buciki. To jest ta wersja pierwsza, która wyszła, która się pojawiła. Multicolor. Ja będę ją nazywał wersją OG <laughs> Westbrooków 03. Co do ciekawych rzeczy, które tu mamy. Na pewno tutaj rzep, który nam pomaga ściągnąć buta. Dla osób, które mają problemy z wysokim podbiciem, tak jak ja, mi ten rzep bardzo leży, naprawdę. Ja nie wiem jak inne osoby, bo chciałem powiedzieć teraz o wszystkich, ale teraz powiem o sobie. Mi takie rzepy w butach bardzo fajnie dopasowują buta do tej wysokiego podbicia i mi naprawdę to siedzi. Bardzo duży props daję za to. Porządne kartonowe wkładki do butów, a nie napchane gazety. I to jest naprawdę bardzo duży plus dla mnie tych butów. Tutaj, jeśli chodzi o trakcję, jak <laughs> widzicie bądź nie, no podeszwa jest zakręcona nieziemsko. Jest odrobinę inna niż w poprzednich Westbrookach. Oczywiście zrobimy niedługo porównanie jedynek do dwójek do trójek, ale no powiem, że jestem ciekaw. Bardzo jestem ciekaw. Guma jest troszkę bardziej miękka niż w Polach George'ach czwartych.
Bardzo dużym jestem fanem tego przez Westbrooka od dwójek umieszczania metki pod spodem. No to jest dla mnie super zabieg, naprawdę, mi się to strasznie podoba. No, taka metka pod spodem jest dla mnie kozacka. Tutaj jeszcze dwie wewnętrznej części języka mamy właśnie takie logo. Bardzo fajne sznurówki, centkowane jakieś. Naprawdę, but dla mnie jest dope. Zdecydowanie dope. Co do materiałów, no mamy tu kilka różnych rodzajów materiałów syntetycznych, które się przeplatają, łączą i naprawdę jestem pod wrażeniem tych butów. Na zdjęciach nie wyglądały tak dobrze. Nie wiem, czy kamera to odda, ale na żywo są kozackie. Naprawdę. I ten hologram na języku. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale jak ruszam, to on się przesuwa. I to nie jest ja na początku myślałem, że to jest prześwitujący materiał do tego języka, a ten pól na języku to jest taki hologram. No i to samo jest tutaj na zewnętrznej stronie, nie wiem, jak to będzie widać, i na wewnętrznej. Znaczy to jest zewnętrzna, to było wewnętrzne. No super, po prostu nie jestem fanem Russella Westbrooka. Uwielbiam Houston Rockets, to moja ulubiona drużyna, ale znaczy ja byłem fanem pozbycia się Chrisa Paula, ponieważ on ma bardzo dominujący charakter i ciężko z nim było, ale Westbrooka nie byłem zdecydowanie, byłem jego jednym z największych antyfanów. Tak, kiedyś nie byłem fanem Rose'a, ale Rose się ogarnął i naprawdę, jak kiedyś bazował tylko na atletyzmie i tak dalej, dalej na tym bazuje, ale jednak jest dojrzał emocjonalnie, a Westbrook dla mnie to kompletnie nie. Ale muszę przyznać, że buty Russella Westbrooka, te Why Not, że nosi 0,2, a te to już zupełnie, swoją dziwnotą oddają w pełni to, czego szukam w butach. Dla mnie buty nie muszą być drogie, nie muszą być wszystkim się podobać, one mają oddawać mnie. Mówić Patryk, dlatego mam tą kategorię przy ocenieniu butów. I ten but mówi Patryk, naprawdę, on jest dziwny, pokręcony, wygląda, jakby nic do siebie nie pasowało, ale jednak tworzy spójną całość. I to jest to, czego ja szukam w butach. Russell Westbrook 03. No naprawdę, te buty, oj, nie wiem, czy nie powiem, że w mojej opinii nie są fajniejsze niż te Gatorade'y. Może to przez ten design kosmiczny i tak dalej, ale no Jak to oglądacie, jest prawdopodobnie czwartek. Jak ja to nagrywam, jest piątek, ponieważ dostałem te Westbrooki dzień przed Polami George'ami i nie otwierałem ich, specjalnie czekałem. Nagrywam dwa odcinki naraz i mam teraz nieziemsko ciężką rozkminę, które buty założyć na halę w piątek o 19. W piątek o 16. Naprawdę bardzo, bardzo ciężka rozkmina. Pewnie zobaczycie na moim Instastory, które polecam. Instagram Buty Nie Grają i na Facebookie też czasami coś śmiesznego wrzucam. I ogólnie, jeszcze tego nie powiedziałem, ale chciałbym podziękować za 250 subów i Road to 1000. A odcinek specjalny z okazji 250 subskrypcji już niebawem. Dzięki wielkie i why not? Na razie.